Dobra, no to szukamy dalej. Nie wiem gdzie iść, nie wiem gdzie jest wyjście, ale łatwo się nie poddamy. O, może tutaj. A, czy to jest ten karabin? Czy to już byliśmy? No to powinno być gdzieś tutaj, tylko nie widzę gdzie. A, niezniszczona skrzynia. A jakże. No i tutaj nie ma przejścia. Dobra, sorry za zamulanie, ale naprawdę już nie pamiętam, gdzie to jest to przejście. Więc będziemy szukać do skutku. Chyba że się wkurzę i coś innego zrobię. No to szukamy, szukamy. Czemu to jest ikona wzięcia? Tak się zastanawiam. Dobra, no to wracamy. Kurna, God modem to mi tu nie szalej, gościu. Wrogowie się pojawili, to znaczy, że chyba dobrze, że się wracam. To się zaraz okaże, czy dobrze. Ale spadło mi się. O, przejście się otworzyło. Jak pięknie. Otworzyło się? Chyba się otworzyło. A, to jest to ciało tego, co zestrzeliłem z dołu. A, ładnie. Jak się szuka, to się znajdzie. Chyba że się zmęczy. Się. No i następny poziom zdobyty. Ech, dobra, nie było trochę trudniej, ale jednak też nawet łatwo. O, tu będzie ciekawie, z tego co pamiętam.
Dobra, mamy chyba włączyć zasilanie tej kolejki. I oczywiście uciec z tego zamku. To jest nadal naszym nadrzędnym celem. Dobra, trochę się zjadło. Trochę wytrzymałość nam zwiększyło, ale nie wiem, po co to jest stamina. Tutaj w przebiegu nam nic się nie zmniejsza przecież. A. Dobra, co my tu mamy? Niemca grzebiącego przy jakiejś maszynie. Dobra, już nie grzebie. Dwóch gości. Znaczy trzech, którzy zaraz będą martwi. Gdzie? Panie, nie robić mi takich surprise'ów, bo was własna matka nie pozna. Dobra, żeby to ruszyć. On lewitował. No bez jaj. A, no tak, zasilania tu nie ma. No ta lewitacja też była trochę dziwna. Dobra, eksplorujemy to pomieszczenie. Ech, ci Niemcy nie wiedzą, kiedy umrzeć. Okej, coś zrobiliśmy tym przyciskiem, tylko ciekawe co. Aha, włączyliśmy alarm, fajnie. Zdobyliśmy pancerz, raczej część pancerza, <laughs> tylko hełm. A, właśnie, tutaj jest włączenie zasilania. Teraz możemy ruszać do kolejki z powrotem. A, dobra, już jedzie wraz z kilkoma szwabami. A jakże? Których zaraz nie będzie. Panowie, nie tańczyć tutaj. To wam i tak nic nie pomoże jak... Dobra, jedziemy. No ruszę. Dobra, safe. Tutaj chyba będę nas czekać szwaby. Tak. A jakże.
O, dwóch zdjętych. Zostało jeszcze kilkanaście milionów Niemców na świecie. Czy w tych czasach oczywiście. Ja nic do Niemców w dzisiejszych czasach. Trochę ammo. Surprise. Dobra, szukamy teraz wejścia na górę. Też nie wiem po co. No właśnie. Takiego trika trzeba zrobić. Złaś. No właśnie. Parę zagadek w stylu Wolfensteina. Jeżeli to można w ogóle nazwać zagadkami. Dobra, jestem ciekaw, co teraz się robi. Bo będziemy musieli ruszyć dalej to kolejko. Chyba że zaszalejemy i po tym czymś ruszymy. A zobacz, ojej, trochę nie wyszło. Dobra, trochę nie wyszło. Ojej, nie zrobiliśmy. A, zrobiliśmy quick save. Myślałem, że już nie zrobiliśmy. A dobra, tu jest drabinka powrotna. Dobra, ruszamy dalej. Nie widzę tam szwabów, co mnie trochę dziwi. A, jest jakiś szwab. Giń! Naprawdę nie wiedzą, kiedy umrzeć. O, ja już doskonale wiedział kiedy. Co do mnie strzela, ciekawe. A, z góry pewnie. Albo nie. A tu cwaniak.
Dobra, musimy znaleźć przejście dalej. Bez tego nie rusz. O, jest przejście. Albo sekret. Zobaczmy. Tak, trochę nie wyszło. Gińcie. Nie robię. Giń, giń. Ech, coś nam nie wychodzi, to znajdywanie sekretów. Niestety. Gińcie, nie gadajcie. Czy krzyczcie.
Ramgarde Station report. Ramgarde Station, what is happening? Yes, Lieutenant Wilkin. Situation under control. Ah, that's the American? Excellent. Village Guard Station out.